Cześć, z tej strony Marek, dziś opowiem Wam o grze Uprising: Curse of the Last Emperor. Tak naprawdę nie opowiem Wam o grze Uprising, <laughs> dlatego że o grze Uprising już Wam kiedyś opowiadałem. Na moim kanale jest już unboxing, jest też film z wrażeniami z rozgrywki. Dzisiaj skupię się na nowych rzeczach, które pojawią się na kampanii, na Gamefoundzie, która ruszy w październiku. Dlatego, że jedna z tych nowych rzeczy to jest mm, True Solo Mode Expansion, czyli taki dodatek, który pozwala grać True Solo, czyli tylko jedną frakcją. No bo w Uprising już można było grać wcześniej, ale ten nowy dodatek wprowadza opcję grania tylko jedną frakcją, gdzie mamy dwóch bohaterów. Oprócz tego dojdzie nowa mata, którą też tutaj widzicie na stole, która jest dedykowana do grania solo. Jest po prostu mniejszy obszar gry, inaczej są pokładane na tej macie obszary gracza. Za chwilkę opowiem Wam w skrócie dużym, jak się gra w Uprising, jeśli nigdy nie graliście w tą grę, a nie chce Wam się oglądać moich starych filmów, no to powiem Wam króciutko, o co w tej grze w ogóle chodzi. Pokażę Wam też te nowe elementy, które są do tego nowego trybu solo. I na końcu tego filmu przelecę sobie z Wami przez kampanię GameFoundową, to znaczy ona jeszcze nie jest odpalona, bo ona ruszy w październiku, ale mm, przynajmniej nie jest odpalona w momencie, kiedy nagrywam ten film, ale jest już strona pre-launch, czyli taka wstępna, gdzie można sobie obejrzeć, no bo oprócz wariantu solo też pojawi się Legendary Big Box, czyli wielkie pudło, które pomieści całą Waszą zawartość do Uprising, no i tam pojawią się też dodruki starych rzeczy. Więc teraz przenieśmy się nad stół, opowiem Wam o samej grze i o tych nowościach, a potem przejrzymy sobie kampanię GameFoundową. Tak prezentuje się Uprising: Curse of the Last Emperor podczas mojej rozgrywki solo. Zachęcam Was do obejrzenia mojego poprzedniego filmu, w którym dokładnie tłumaczyłem, jak się gra, pokazywałem, o co w grze chodzi, bo nie będę dzisiaj tłumaczył wszystkich zasad na nowo, no bo to po prostu trochę nie ma sensu. Powiem w skrócie, o co w grze chodzi, ale generalnie jak chcecie znać więcej szczegółów, zachęcam do poprzedniego filmu. Dziś skupię się na tym wariancie True Solo, który pozwala grać w tą grę jedną frakcją, w przeciwieństwie do poprzedniego wariantu solo, gdzie gra wymuszała na nas granie dwoma frakcjami. Ale o co chodzi w Uprising? Mamy mapę świata, mamy naszą frakcję, <clears throat> która wygląda w ten sposób. To jest planszetka naszej frakcji. To, co tu widzicie na ekranie, to nie jest podstawowa gra. Ja tu mam trochę takich fikuśnych różnych upgrade'ów. Właśnie ta plastikowa planszetka gracza, mam tu jakieś lepsze zasoby, jakieś tam figureczki z klątwami, takie już wstępnie pomalowane przez wydawcę, więc komponentów troszeczkę jest tu lepszych, ale jakby gra jest dalej ta sama, zasady się nie zmieniają. Mamy naszą frakcję, mamy tutaj świat, krainę, to jest gra cztery iks, czyli będziemy eksplorować, zdobywać zasoby, będziemy się tłuc i walczyć. I walczymy z dwoma frakcjami. Imperial Legion i Chaos Horde, czyli Horda Chaosu i Imperialny Legion. Mamy dwie frakcje, Legion jest reprezentowany przez takie, nie wiem, fioletowo-różowe standisy, czy budyneczki, które są na planszy.
A horda jest reprezentowana przez takie zielone, fluorescencyjne też standisy, to są różne stwory, potwory, jakieś tam szkielety i tak dalej. Mamy te dwie frakcje, z którymi będziemy walczyć. Będziemy walczyć z nimi jakby równolegle. Eee, I żeby wygrać, musimy mieć więcej punktów zwycięstwa niż każda z tych wrogich frakcji. Czyli po prostu my musimy być na torze punktów zwycięstwa wyżej niż te frakcje wrogie. Te wrogie frakcje, możecie się zastanawiać, czemu każda z nich ma osobne punkty zwycięstwa zdobywa, bo te frakcje, czyli Legion i Horda, walczą również ze sobą. I to jest w tej grze super, że one się tłuką ze sobą, one się tłuką z nami, ale walczą również ze sobą. Bo w ogóle specyficzna rzecz, jeśli chodzi o Uprising, jest taka, że to jest gra kooperacyjna. Czyli jeśli gracie wieloosobowo, macie tą mapę, macie swoje frakcje, ale wy sobie pomagacie i waszym celem jest jakby pokonanie czy walka z tymi przeciwnikami, tak żebyście wy mieli właśnie więcej, każda z waszych frakcji miała więcej punktów zwycięstwa niż te frakcje wrogie. Więc tutaj się tłuczemy A I, można powiedzieć, przeciwnikiem, z frakcjami sterowanymi przez grę, a nie między sobą. No i mamy mapkę, mamy tu różne karty z boku, to za chwilkę Wam powiem, no ale najważniejsze, mamy planszetkę naszej frakcji. Planszetka naszej frakcji wygląda w ten sposób. Mamy naszego bohatera, którym będziemy grali, który reprezentuje bohatera danej frakcji. Jest w postaci takiego standisa. W ogóle ta gra moim zdaniem ma jedne z ładniejszych i lepszych standisów, jakie w ogóle widziałem w planszówkach. I w każdym momencie bym chętnie wymienił wszystkie moje plastikowe, szare figurki na takie standisy, jak są w tej grze. No popatrzcie sami, no są po prostu genialne, genialne. I te kolory różne też są super, każda frakcja ma standisy w swoim kolorze, wrogowie mają swoje kolory i tak dalej. Ale mamy tego bohatera, który się porusza po planszy. Bohater nie jest stricte jednostką, sam bohater nie walczy, ale bardziej eksploruje mapę, pomaga przemieszczać się jednostkom, czy bardziej nimi tam komenderuje. Ale każdy bohater ma też swoje unikalne umiejętności, które to ym, pomagają jednostkom w walce. Mamy tą naszą planszę frakcji, gdzie mamy właśnie, ups, mamy różne jednostki. Te jednostki mają różne kości, którymi rzucają w walce. Mam jednostki, które strzelają z łuku, gdzieś tam z dystansu, takie, które tłuką się z bliskiej odległości. Mamy havens, czyli takie nasze budynki, można powiedzieć wioski, które będziemy na planszę stawiać. Stawianie ich daje nam więcej punktów zwycięstwa, więcej zasobów, ale też właśnie pozwala potem budować armię w różnych miejscach na planszy, bo możemy budować jednostki tam, gdzie mamy nasze wioski. No i mamy spis wszystkich akcji, które w grze możemy wykonywać. Możemy się ruszać, wymieniać, handlować, eksplorować, możemy się przemieszczać na, na sąsiednie heksy, możemy oczywiście walczyć, mamy przedmioty, które będziemy kupować z rynku, mamy różne questy, no i tu mamy zasoby. Każdy nasz bohater, oprócz tego, że no ma swoją, swojego standisa, każdy nasz bohater ma też swoją talię kart, to są karty umiejętności dedykowane każdemu bohaterowi, w ogóle każda frakcja ma dwóch różnych bohaterów i te karty będziemy co rundę zdobywać i one dadzą jakieś unikalne umiejętności naszemu bohaterowi.
Mamy questy, czyli różne karty zadań, które możemy realizować, żeby zdobywać punkty zwycięstwa, żeby zdobywać różne bonusy. Tak jak mówiłem, mamy karty przedmiotów, które będzie można też w grze kupować i wyposażać naszego bohatera. W grze mamy trzy rodzaje zasobów. Mamy salt, czyli właściwie sól, plunder i, i pożywienie. Różne zasoby, tymi zasobami płacimy za akcje na planszy, ale też właśnie za zakup jednostek. Więc mamy te przedmioty, mamy questy, mamy wrogów. Ci wrogowie, tak jak mówię, mamy tutaj legion i mamy hordę. Podstawowi wrogowie w postaci tych domków czy szkieletów po prostu są tam na planszy, ale ci lepsi wrogowie, tacy bossowie, mają swoje specjalne karty z jakimiś umiejętnościami, atakami i tak dalej. No i też musimy z nimi walczyć, bo jak będziemy tych wrogów po prostu zostawiać na planszy i nic nie będziemy z nimi robić, to oni się będą namnażać, zdobywać więcej punktów zwycięstwa i nas siłą rzeczy gdzieś tam w którymś momencie powiedzmy pochłoną i nie, nie, nie uda nam się przeskoczyć ich punktami. Ehm. Cel gry jest taki, jak już mówiłem, zdobyć więcej punktów zwycięstwa niż mają frakcje przeciwnika. Cała gra toczy się przez cztery y, chaptery, czyli cztery takie rozdziały, cztery duże rundy. W każdej rundzie mamy odpowiednią liczbę akcji do wykonania. To jest podstawowy wariant gry, dlatego że gra można grać trzy rozdziały, można grać gra, dwa rozdziały różne, jakby można sobie wybrać wariant krótszy. W ogóle gra jest spoko o tyle, że popatrzcie, tu macie difficulty settings, różne rodzaje trudności i gra wam mówi, jak przygotować sobie rozgrywkę, żeby grać na różnym poziomie trudności, więc można sobie dopasować raz, że poziom trudności, a dwa, że można sobie dopasować jeszcze długość gry. No i w każdej rundzie my się ruszamy, na końcu rundy się ruszają wrogowie, oni zdobywają punkty zwycięstwa, walczą ze sobą, walczą z nami i tak sobie gramy. I to, jest, to są te podstawowe zasady Uprising. Jeśli chodzi o grę solo, to pierwsza rzecz, jaka jest nowa, to jest taka, bo wariant solo pojawi się jako dodatek na GameFoundzie, zresztą link do GameFounda też będzie w opisie tego filmu. Pierwsza rzecz, która tutaj jest dosyć inna niż w podstawce, na stole, którą może nie, nie zauważyliście, to jest ta mata neoprenowa, która tu jest w tle. Wydawca zrobił nową matę neoprenową, matę dedykowaną tylko i wyłącznie do gry solo. Tam wcześniej można było kupić sobie matę dedykowaną do gry wieloosobowej, ale to jest mata dedykowana do gry solo. Bo normalnie ta gra składa się z trzech jakby plansz. Mamy środek, tą centralną planszę z heksami, potem mamy taką boczną planszę, którą tu widać z prawej strony, gdzie mamy tam różne karty wrogów i mamy z lewej strony, z lewej strony mamy planszę, na której kładziemy karty tam questów i tak dalej. I w grze mamy trzy wielkie plansze, które musimy sobie rozłożyć podstawowej, plus ewentualnie matę, jak sobie dokupimy. Tu mamy matę dedykowaną do solo. No i możecie się zastanawiać, czym się różni ta mata dedykowana do solo od normalnej gry. Różni się tym, że mamy inny układ e, planszy, czy tej maty. Wszystkie karty są skierowane do nas i siedzimy jakby centralnie przed planszą i to jest fajne, że normalnie plansza do gry wieloosobowej jest taka, że niektóre karty leżą do góry nogami, niektóre w inną stronę, no bo one zakładają, że czterech graczy siedzi po prostu w różnych częściach stołu. Tu mamy wszystko skierowane do nas. Wszystkie zasady, które są tutaj rozpisane z lewej strony na tym takim torze, na którym sobie przesuwamy chapter tracker, są dostosowane do zasad gry solo, bo te zasady się troszeczkę różnią.
Ale co najważniejsze, mamy inny układ mapy na środku, dlatego że ta gra ma coś takiego, że w zależności od tego, w ile osób gracie, inaczej sobie rozkładacie te startowe heksy, lokacje, wrogów i tak dalej. Tylko że nawet tutaj to widać, ta standardowa mapa, jaka jest w grze wieloosobowej, jest większa niż ta do gry solo. Ta mapa do gry solo jest pomniejszona, bo przewiduje to, że gramy tylko jedną frakcją. I to jest właśnie super, że na tej macie neoprenowej macie wszystko dopasowane do gry solo. Ja wiem, że w tym dodatku na Gamefoundzie, z tego co gdzieś tam czytałem, prawdopodobnie będzie tak, że no, matę neoprenową będziecie sobie mogli dokupić, ale jeśli sobie kupicie sam dodatek, to dostaniecie po prostu nową planszę tekturową, zwykłą no, planszę, planszę do gry, którą będziecie używać zamiast tej planszy z gry podstawowej, właśnie żeby te wszystkie rzeczy były odpowiednio zeskalowane w dół i pomniejszone, jeśli gracie solo. Więc mamy tą matę neoprenową. A jeśli chodzi o same zasady gry, no to w końcu jest tak, że można grać jedną frakcją. Wybieramy sobie naszą frakcję, bohatera, mamy frakcję, jednostki i tak dalej i gramy jedną frakcją. Normalnie w Uprising, jak graliście solo, musieliście grać dwoma frakcjami, co bywało trochę męczące z racji tego, że tak jak widzicie, dużo się tu dzieje na tej planszetce, mamy dużo akcji, dużo jednostek, dużo wszystkiego. Zwłaszcza że w grze, im dalej jesteśmy w grze, no tym tego wszystkiego jest jeszcze więcej, e, tych jednostek wroga naszych. I ogarnięcie dwóch frakcji no czasami bywało męczące i gra też była dosyć długa przez to, że mieliśmy dwie frakcje, dwa razy więcej akcji, wszystkiego. Teraz w końcu możemy grać jedną frakcją sami. Różnica jest tylko taka, że do naszej frakcji dobieramy sobie drugiego bohatera, czyli mam jednego bohatera tego dedykowanego naszej frakcji i drugiego, który może być drugim bohaterem tej samej frakcji albo bohaterem innej frakcji. Nie bierzemy armii tej drugiej frakcji, tylko samego bohatera z jego dedykowanymi kartami. Czyli mamy de facto jedną e, frakcję i dwóch różnych bohaterów. To, że mamy dwóch bohaterów różnych, pozwala nam e, robić więcej questów, pozwala nam bardziej się poruszać po planszy, eksplorować więcej heksów, pozwala nam używać większej liczby zdolności podczas walki, no bo każdy z tych bohaterów ma swoje unikalne zdolności, więc mamy dwóch bohaterów. Druga różnica, jaka jest w tej grze, jeśli gramy solo, no to jest po części taka, że yy, zasady troszeczkę się różnią w punktacji, bo normalnie w tej grze jest tak, że jak te frakcje walczą ze sobą, na końcu rundy każda frakcja zdobywa z tych wrogich punkty zwycięstwa za pokonanie jednostek innych graczy, czy jednostki, jednostek przeciwnych frakcji. Ale tu liczy się po prostu, że jeśli na przykład, nie wiem, chaos, horda chaosu pokonałaby na przykład jakieś moje jednostki, niezależnie ile, no to dostaje dwa punkty zwycięstwa, dostawała na końcu rundy. Teraz jest tak, że jednostki wroga dostają na końcu rundy zwycięstwa za każdą pokonaną jednostkę, czyli jeśli na przykład ten cały Bloodwyrm pokonałby pięć moich jednostek podczas danego chapteru, dobędzie pięć punktów zwycięstwa. Więc troszeczkę punktacja się różni. Grając solo mamy też więcej akcji, bo normalnie mamy osiem. Teraz grając True Solo będziemy mieli dziesięć akcji w naszej rundzie.
I co ważne, dostajemy całkiem nową talię e, chapterów. Chaptery to są takie karty, które odkrywamy co rundę, które określają nam, co się w danej rundzie dzieje, jacy wrogowie się pojawią, jaki poziom trudności będzie tych wrogów. I normalnie w grze no, podstawowej mamy to po prostu chaptery dedykowane do gry wieloosobowej, a tu dostajemy całą talię chapterów, tych rozdziałów, pierwszy, drugi, trzeci, czwarty poziom, no bo gra maksymalnie trwa cztery rozdziały, dedykowane do gry solo i grając True Solo używamy po prostu tej talii i mm, tyle, zamiast tej podstawowej. Ale jak widać, zasady gry True Solo nie różnią się bardzo. Sama idea gry jest taka sama. Główna różnica jest taka, że mówię, gramy jedną frakcją, mamy dwóch bohaterów, mamy trochę więcej akcji, mamy dedykowane te karty chapterów, no i tam troszeczkę zmienia się punktacja. Więc bardzo fajne ulepszenie. Na Gamefoundzie oczywiście to nie jest jedna rzecz, która się odblokuje, bo tam jeszcze jakieś inne dodatki będą, jakieś karty dodatkowe i tak dalej. Ale mówię, no głównie ta zmiana jest. Dla mnie ta zmiana jest bardzo na plus, bo tak jak mówię, ja bardzo lubię Uprising, to jest świetna gra, jest moim top dziesięć gier w ogóle wszechczasów i uwielbiam ją. Tyle tylko, że właśnie mówię, przez to, że trzeba było grać tymi dwoma frakcjami, no to było to czasem trochę upierdliwe, gra była dosyć długa, no i nie było tak jakby łatwo wyciągnąć ją na stół i sobie zagrać. Teraz no rozgrywka jest po prostu no realnie dwa razy krótsza właściwie, no bo mamy jedną frakcję zamiast dwóch, akcji może mamy trochę więcej na rundę, ale jednak gramy tylko jedną frakcją, więc czas gry jest krótszy, łatwiej się gra, łatwiej to ogarnąć solo. Ja w ogóle zawsze najbardziej lubię gry, które pozwalają grać true solo, czyli jednym bohaterem, jedną frakcją, a nie każą grać wieloma. Mam nadzieję, że dowiedzieliście się w tym momencie, na czym to wszystko polega, na czym polega Uprising, jeśli nie widzieliście, ale to tak jak mówię, zachęcam do obejrzenia mojego poprzedniego filmu również, ale widać też, znaczy mam nadzieję, że dowiedzieliście się też, na czym polega gra solo. I moja rada, jeśli chcecie grać w solo, czy chcecie grać w Uprising, czy macie już Uprising w domu, czy planujecie kupić, ale też planujecie grać solo, no to ten dodatek to jest moim zdaniem must have, bo dużo przyjemniej, dużo fajniej gra się po prostu z tą jedną frakcją <laughs> niż z tymi dwoma, tak jak wcześniej. Do Amate to Wam polecam zdecydowanie, jeśli chcielibyście sobie pograć solo więcej, bo jest no, dużo lepsza niż plansza, lepiej to jest wszystko zorganizowane, lepiej to jest poukładane wszystko w naszą stronę, cały ten tor e, rundy, ten opis tego wszystkiego tutaj z lewej strony też mamy dopasowany do solo, więc jest bardzo, bardzo spoko. Przejdźmy sobie do kolejnej części filmu. Wiecie już, jak się gra, znaczy wiedzieliście wcześniej, zachęcam do obejrzenia moich poprzednich filmów, ale mm, mam nadzieję, że przypomniałem Wam, o co chodzi w grze. Zobaczyliście też te nowe elementy do solo. Ja Wam teraz pokażę stronę kampanii i sobie zobaczycie, jak, co tam nowego jest jakby, co jest nowego na kampanii. Ona jeszcze się nie odpaliła, ale na razie jest ta strona pre-launch, gdzie można sobie już obejrzeć nową zawartość. Uprising to była moja gra roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego i dwa lata później dalej potwierdzam, że to jest świetna gra, jest moi, jakbym sobie robił jakąś aktualną listę top dziesięć moich ulubionych gier, to na pewno znajdzie się tam Uprising. Super, super gra. No i e, E, Polecam Wam ją szczerze, jeśli, jeśli nie graliście nigdy, a gdzieś Wam chodziło po głowie, no to teraz ta kampania na Gamefoundzie to jest dobry moment, żeby sobie ją nabyć, dlatego że ta gra jest trudno dostępna gdzieś tam w sprzedaży normalnej. Znaczy normalnie w sklepach jej nie ma, chyba że jakiś sklep sobie ją po prostu wesprze na Gamefoundzie. Ale dobra, zerknijmy sobie na kampanię. To jest strona pre-launch, no bo kampania jeszcze nie wystartowała w momencie, kiedy to nagrywam. Widzicie, że zostało dwanaście dni do odpalenia. No i teraz tak, ale już można sobie dużo rzeczy obejrzeć. To oczywiście mamy jakieś tam reklamy, informacje, co to jest za gra, dla osób, które nigdy tej gry nie wsparły, nie widziały. To od razu mam informację o tym wielkim pudle, znaczy informację, wizualizację tego wielkiego pudła, Legendary Big Boxa, no bo ta kampania nie tylko dotyczy tego dodatku True Solo Mode, ale też dotyczy tego właśnie Big Boxa, żeby sobie trzymać cały Uprising w środku. Też od razu widać, jak ta gra bardzo ładnie wygląda na zdjęciach, także spoko. No jeden do czterech graczy, co-op, solo, to wiemy, Uprising. Dla osób, które nigdy nie widziały, to sobie mogą poczytać. Game Highlights, my tu mamy asymetryczne frakcje i tak dalej, ale to już wszystko wiemy, już w moich filmach też Wam to wytłumaczyłem. dziesięć tysięcy backerów było wcześniej, super, ale my nie o tym. Ja chciałem Wam pokazać po pierwsze Legendary Big Box, jak wygląda. Można sobie to zwizualizować. Eee, ostatnio jest jakaś taka moda trochę na te Big Boxy, bo już w Chip Theory Games mieli do, wiadomo, do Too Many Bones, potem do Cloudspire, ostatnio A E G miał do Dead Reckoning, no i teraz tutaj e, NemesisGames. Ale fajne jest to, że oni tu piszą, że mają tacki, dedykowane tacki, że te tacki też gdzieś tu jest napisane straight from box to board, double as in-game organizer, czyli też od razu są takimi podajnikami, które wykładamy na stół i gramy. Jakby tak było, to faktycznie super, no bo to przyspieszy bardzo mocno rozgrywkę. No i mamy ten True Solo Mode, który Wam już wcześniej pokazywałem, będzie cały dodatek z nową planszą, dodatkowymi kartami eventów i będzie można sobie w końcu, w końcu grać solo, więc to mi się bardzo podoba i on jest też kompatybilny z tymi różnymi dodatkami, więc super. Tu mam jakieś filmy, recenzje, to sobie możecie przejrzeć innych recenzentów, czy też te moje, które wcześniej były. Ale to, co ja Wam chcę pokazać, to są update'y, bo tu oni już cztery aktualizacje puścili. W tych update'ach jest trochę więcej szczegółów. Pierwszy, no to tam, że będą jakieś dodatek, stretch goale, treasure chest, będą rzeczy dodane. Ten jest spoko, bo on troszeczkę przybliża wariant True Solo, opisuje, jak to się będzie grało i tak dalej. Jak wcześniej mówiłem, w poprzednich, znaczy w podstawce trzeba było grać dwoma frakcjami, a tutaj można w końcu zagrać jedną. Że mniejsze pole bitwy, mamy nowe tam solo eventy, dwadzieścia cztery, e, gramy dwoma bohaterami, dedicated solo setup. Nie widzę tu na razie nic o tej playmacie, którą ja mam, ale na pewno będzie dostępna. E, więc to jest spoko. W tym drugim update'cie, oczywiście ja link do tej kampanii, do tego, co tutaj widzicie na ekranie, też Wam zostawię w opisie do mojego filmu, żeby sobie można na spokojnie to zobaczyć, bo ja teraz to przez to przelatuję po prostu. No to mamy ten Big Box Spotlight, czyli przybliżony ten Big Box i tutaj właśnie twórcy, to Wam pokażę, ups, wyciszmy pana, pokazują prototypowe to pudełko, jak ono wygląda.
Hi, I'm Cornelius.
No i bardzo wygląda spoko. Po pierwsze mieści się do Kallaxa, więc wszystko Wam powinno się zmieścić. Mamy dedykowane tacki, pojemniczki, pudełeczka na wszystkie frakcje. No bardzo fajnie to wygląda. To wiadomo, że w tym momencie, jak mamy grę przełożoną do Big Boxa, trudniej ją gdzieś zabrać i nosić ze sobą po mieście.
Ale jeśli gracie głównie w domu, no to na pewno Wam to przyspiesza rozgrywkę, wyciągacie sobie szufladki i tyle. No, także bardzo, bardzo spoko. No i tu jest pokazane, jak to spakować, jak to wszystko włożyć. Tu też ten film trwa trzy minuty, to sobie możecie pooglądać, jeśli Was to interesuje, to już we własnym zakresie. No i pokazane, jak wyglądał proces też tworzenia tego pudła. E, tak to wygląda. I powiem szczerze, to jest śmieszne, bo ja ten film, który teraz oglądacie, już wcześniej nagrywałem i opowiadałem o tych wszystkich rzeczach, ale okazało się, że teraz dwudziestego trzeciego września oni wydali kolejny update, w którym już podali ceny i to wszystko i stwierdziłem, że nagram to jeszcze raz już z uwzględnieniem tej ostatniej aktualizacji, bo ona jest taka najbardziej konkretna. Widać, że kampania ruszy siódmego października, czyli wtedy będzie sobie można to dokupić, wesprzeć. Każdy tam dostanie, kto wesprze grę, taki jakiś Units of Azul mini dodatek. Będzie Treasure Chest z jakimiś kolejnymi dodatkami i będzie free dla większości pledge'y, to spoko, no ale to mamy Pledge Level Reward, czyli to pudło, wielkie grę, chociaż to bardziej zapisane. Że mamy Legendary, czekajcie, jest to bardziej zapisane? Yy. Legendary Big Box Treasure Chest, mamy Legendary Gameplay Veteran, przejdźmy sobie tu w dół. Uprising Pledge, no to mamy po prostu Treasure Chest, czyli tą nową rzecz za sto dwadzieścia dziewięć, pudełko podstawowe i te Units of Azul, no to dla osób, które chciałyby w ogóle tą grę spróbować. Gameplay Pledge, no to mamy wszystkie dodatki, które wyszły razem z tym Treasure Chestem i z jakimiś wszystkimi małymi dodatkami, a to jeszcze nie uwzględnia tego grania solo. Legendary Pledge to uwzględnia wszystko, ale chyba bez tego solo właśnie, bo widzę wszystkie dodatki, pudło, wszystkie kosmetyczne jakieś upgrade'y, które były, dodatkowe tacki, kości, Bóg wie co tam jeszcze. A tu mamy solo upgrade pack, więc to jest coś, co sobie można e, dobrać, jeśli interesuje Was tylko solo. I tu rozumiem, że to jest ten dodatek, który tutaj mamy. Tu mamy dedykowaną tackę plastikową na solo, czyli inną niż widzieliście w tym moim filmie wcześniej, bo ona ma tutaj inaczej pokładane przedziałki i ma z prawej strony też miejsce na, na tego drugiego bohatera, czyli z lewej strony jest jeden bohater, a z prawej drugi. To teraz taka bardziej dedykowana do solo i jest, no zakładam, że jedna, bo wcześniej te plastikowe tacki były w zestawie po cztery. Całkiem spoko. Można sobie wesprzeć tylko ten Big Box Pledge, czyli dostajemy ten mini dodatek Units of Azul, Treasure Chesta i tego po prostu wielkiego boxa. No to dla osób znowu, które nie grają solo, a chcą mieć ten Big Box. I Veteran Pledge to to jest pledge dla ludzi, którzy chcą tylko te nowe rzeczy. Dodatek solo, Treasure Chest, ta jedna plansze, jakby planszetka plastikowa, no i Big Box, żeby to wszystko zmieścić. Podejrzewam, że pewnie też będzie opcja podobierania sobie tych dodatków gdzieś tam pojedynczo. Nie wiem, czy to tu było wymienione. No to mamy te pledge, ale pewnie jako addony to wszystko gdzieś tam będzie. No także tak to wygląda, bardzo spoko moim zdaniem. Jeśli mówię, kiedyś Wam chodził po głowie Uprising w jakiejkolwiek formie, czy do grania solo, czy do grania wieloosobowego, no to warto sobie tego siódmego października wejść na kampanię, bo bo te rzeczy normalnie gdzieś tam potem nie są łatwe do dostania w sprzedaży poza kampaniami, poza Gamefoundem, więc to jest właściwie dobra okazja, żeby sobie tą grę obejrzeć. Więc co ja Wam mogę powiedzieć? Jeśli Uprising chodzi Wam kiedyś po głowie i chcieliście sobie kiedyś tą grę spróbować kupić czy, czy zagrać, no to teraz będzie dobra okazja, bo nie wiem, czy będzie jakaś okazja później. Ostatnia kampania Uprising była już dosyć dawno temu i ludzie gdzieś tam pomiędzy pytali, gdzie można tą grę kupić, no i kupić jej nie można było, no to jest ewidentnie taki projekt po prostu wspieraczkowy i NemesisGames to też jest mały wydawca, więc raczej na jakąś tam wersję sklepową i tak dalej, na sklepy nie liczcie potem, więc to jest ten moment, kiedy jeśli chcieliście kiedyś tą grę zagrać, spróbować i kupić, no to to jest dobry czas. Ja Was nie będę jakoś tam namawiał czy nie namawiał, aczkolwiek tak jak mówię, no jest to jedna z moich ulubionych gier, mam do niej wszystko, co wyszło, wszystkie jakieś dodatki, deluxe, kosmetyczne, niekosmetyczne, zestawy kart, dodatki i tak dalej, to jest mata i wszystko. Także bardzo, bardzo tą grę lubię i jeśli lubicie gry strategiczne, lubicie gry cztery iks, ale też lubicie właśnie gry kooperacyjne, bo nie, nie ma za dużo gier takich kooperacyjnych cztery iks, a tutaj mamy taką i jest bardzo fajnie zaprojektowana. No a teraz z tą opcją True Solo to już w ogóle jest cud miód do grania samemu, to bardzo Wam tą grę polecam, więc w październiku rusza kampania. No i zerknijcie sobie, już teraz możecie sobie zerknąć i się właśnie zapisać na, na powiadomienie, kiedy kampania ruszy. A jak kampania ruszy, no to też sobie wejdźcie i zobaczcie, co tam po prostu jest oferowane i jeśli macie ochotę, to sobie coś tam dobierzcie. Dajcie mi znać też w komentarzu, czy graliście w tą grę, no bo ona już trochę lat ma, więc na pewno część z Was już grała. Czy gracie w nią solo, czy wieloosobowo, czy Wam się podoba, czy nie. No i oczywiście zachęcam też do odwiedzenia mnie na social mediach, linki będą w opisie do tego filmu. No i to wszystko. Dzięki, do następnego razu. Cześć!